Z Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Mimo jednak, że słyszał o jego chorobie, zatrzymał się przez 2 dni w miejscu pobytu. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy zaś Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego: Wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania, w dniu ostatecznym. Rzekł do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie. Ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił się i zapytał: Gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: Oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując wzruszenie głębokie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie.
Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Już piąty przystanek na naszej wspólnej drodze, drodze wiary, przez pustynię, przez trudności, niewygodę. W jaki sposób możemy zrozumieć wędrujący naród wybrany, który błąkał się przez 40 lat na pustyni, aby dojść do ziemi obiecanej, ziemi miodem i mlekiem płynącej. Dziś zatrzymujemy się przy pieczarze, grocie, w której leży martwe ciało Łazarza. Leży tam od 4 dni. Ulega już rozkładowi, jak każde ludzkie ciało po śmierci. Nie ma Jezusa, ponieważ zajęły go różne sprawy, choć wiedział, że Łazarz umrze. Nie było go tu w godzinie jego śmierci, chociaż ewangelista mówi, że Jezus kochał Łazarza i Marię i Martę. Oto czas próby dla tych, którzy są kochani przez Boga i dla tych, którzy kochają Boga. Ale Jezus nie pozostawia człowieka w ciemności na zawsze. Oto zbliża się. Kiedy Marta dowiaduje się, że Jezus nadchodzi, wybiega mu na spotkanie. Maria zaś siedzi i czeka w domu. Urzekająca jest wiara Marty. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, bo Ty jesteś życiem.
samym jego źródłem. Ale Marta idzie jeszcze dalej i mówi: ale wiem, Panie, że Bóg da Ci wszystko, o cokolwiek byś Go prosił. Co ma na myśli Marta? Może dobrze odrobiła pracę domową z lekcji, której dał jej kiedyś Jezus. Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tak mało, tylko jednego. Twoja siostra Maria obrała najlepszą cząstkę. Marta mocą wiary jest pewna, że Bóg może uczynić wszystko, nawet wskrzeszać umarłych. A Jezus, miłośnik procesu, wchodzi z Martą w dialog. Brat twój zmartwychwstanie, Marto. Wiem, Panie, odpowiada Marta, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania, w dniu ostatecznym. A cóż to jest, Marto, zmartwychwstanie? To ja. Ja jestem. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Serce Marty otwiera się na tajemnicę zmartwychwstania. Cała przegląda się w oczach Jezusa i słyszy z Jego ust: Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Jezus pyta Martę i ciebie, i mnie: wierzysz w to? I następuje to jedno z najpiękniejszych wyznań wiary prostej niewiasty Marty. Tak, Panie, ja wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Teraz możemy już pójść do grobu z taką wiarą. Chodźmy, Marto. Gdy przychodzą pod grób, Marta drży, a Jezus płacze. Jakie to ludzkie, jakie głębokie. Miłość jest bezbronna. W obliczu śmierci miłość cierpi, ale śmierć nie jest ostatnim słowem.
Przed laty zostałem poproszony do jednej rodziny, ponieważ mama małemu dziecku powiedziała, że tata daleko wyjechał. A prawda była taka, że tato był bardzo chory na depresję i odebrał sobie życie. Matka nie potrafiła dziecku wytłumaczyć i powiedzieć, co się naprawdę stało. Gdy chłopiec wciąż wołał ojca, stojąc przy oknie, gdy płakał i przestał się bawić dziećmi, zdecydowała się poprosić księdza. Kiedy przyszedłem, dziecko od razu zaczęło płakać. Powiedziało, że nie chce, żeby był ksiądz, nie chce, żeby mi coś mówił. Byłem przekonany, że ten mały chłopiec doskonale wiedział, że chcę powiedzieć mu coś bardzo trudnego, bardzo bolesnego. Kiedy nieco się uspokoił, bawiliśmy się razem i wtedy powiedziałem mu: synku, muszę ci coś powiedzieć, coś bardzo trudnego. Mamusia miała rację, mówiąc, że tatuś wyjechał. Ale muszę ci powiedzieć, że wyjechał tak daleko, że już nie wróci. Zabrzmiało to strasznie, jakbym skazał to małe dziecko na cierpienie. I nagle olśniło mnie, kiedy przypomniałem sobie Ewangelię o śmierci małej dziewczynki, którą Jezus wskrzesił. I te słowa tak dziwne, które Jezus wypowiedział wśród płaczących. Nie płaczcie, dziewczynka nie umarła, tylko śpi. Pomyślałem, jeśli śpi, to znaczy, że się obudzi. Że Jezus rozumie śmierć jako rzeczywistość odwracalną. Tak śmierć rozumią małe dzieci. Mówią, przyjmując do wiadomości, mama, tata umarli. Tak, rozumiem. Ale kiedy dziecko czuje lęk, niepokój, głód, mówi, a kiedy mama przyjdzie? Dziecko rozumie, że nawet śmierć, że śmierć nie jest w stanie odłączyć nas od miłości, że nic nie może stanąć na drodze mamy czy taty, żeby do nas wrócić i żeby nami się zająć, nawet śmierć.
Dlatego powiedziałem do chłopca: tata śpi. Kiedyś pójdziemy na to miejsce, abyś zobaczył. Zapewniam cię, że twój tata kiedyś się obudzi. Wolałem dziecku powiedzieć to, co o śmierci myśli Jezus, a nie to, co roiło się w mojej głowie. Niebywałe te słowa. Dziewczynka nie umarła, tylko śpi. Łazarz też śpi. Młodzieniec z Nain śpi. Wszyscy się obudzili, wrócili do tego życia, ale nie mieli łatwo, ponieważ raz jeszcze musieli przejść przez bramę śmierci, aby naprawdę żyć. Wróćmy do tego grobu, w którym leży martwe ciało Łazarza. Jezus zawołał: usuńcie kamień. Nawet Marta się wystraszyła, mówiąc: Panie, już cuchnie, od 4 dni leży w grobie. Marto, przed chwilą dobrze zdałaś egzamin. Czyż ci nie mówiłem, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę? Jezus uwielbia Ojca za łaskę wskrzeszenia Łazarza i woła: Łazarzu, wyjdź z grobu. I wyszedł Łazarz z grobu. Kiedyś byłem w tym grobie. Jest taka możliwość, że można zejść schodami bardzo głęboko. Niektórzy księża robią nawet taki obrzęd, kiedy się zejdzie do grobu Łazarza i jest się tam samemu, w ciemnościach, to z góry ksiądz woła imieniem danego człowieka: Arkadiuszu, Tomaszu, Piotrze, wyjdź z grobu. Robi to ogromne wrażenie. Człowiek powoli wydostaje się z tego miejsca. Innym razem, kiedy byłem w grobie Łazarza, zobaczyłem tam schodzącą grupę ludzi z Franciszkaninem, który zadał ludziom takie podstępne pytanie: kto z was chciałby pójść do nieba? Wszyscy: ja, ja, ja bym chciał. Wszyscy podnieśli rękę. Franciszkanin uśmiechnął się i raz jeszcze zapytał: a kto by z was chciał dzisiaj pójść do nieba? I rękę podniosła tylko mała dziewczynka.
Czym jest ten grób? Ta śmierć? To, że cuchnie. Co to jest? Jak nazwać to miejsce śmierci w moim życiu? Jakie nosi imię? Co jest martwe we mnie, w moim życiu, w moich relacjach, w moich więziach, z Bogiem, ze sobą, z drugim człowiekiem? Co jest pogrzebane i zamknięte w grobie, co ulega rozkładowi? Tylko wtedy, kiedy to nazwiemy, będziemy mogli to ofiarować Bogu, bo to jest wszystko, co my mamy. I Jezus się tego nie będzie brzydził. Powie: odsuńcie ten kamień. Jezus przychodzi, aby wskrzesić dobro w nas, po to, abyśmy zmartwychwstali, ponieważ cała dzisiejsza Ewangelia jest przedsmakiem, zapowiedzią tajemnicy zmartwychwstania. Właśnie do tego zaprasza nas Jezus, aby wszystko w nas zmartwychwstało, aby zostało wskrzeszone już teraz. Nasza pierwsza gorliwość, nasza miłość, nasza służba, nasza wiara, nasza nadzieja, nasza miłość. Dziś warto zapytać w ten dzień rekolekcyjny samych siebie, co jest martwe we mnie? I oddać to Jezusowi, prosić o cud wskrzeszenia poprzez ciężką pracę nad sobą.